Cześć! Rafy koralowe to jedne z najbardziej rozbudowanych ekosystemów na świecie. Znajdziesz tam ławice ryb, koralowce, ukwiały, znajdziesz tam żółwie morskie i miliony innych stworzeń. Wiele z tych stworzeń żyje w symbiozie. I teraz dzisiaj chciałbym Wam poopowiadać o takich malutkich krabikach, które żyją w akroporach, pocilloporach. To są krabiki symbiotyczne. Część z nich będzie tymi dobrymi krabami i one będą sobie żyć w symbiozie i chronić się w koralowcu i czyszcząc tego koralowca, ale są też takie, które wyglądają bardzo podobnie, a są szkodnikami i podgryzają te koralowce. O tym opowiem Wam w dzisiejszym filmie, na który zapraszam. Według mnie całą listę tych krabów akroporowych i na przykład pocilloporowych, bo to są kraby, które żyją nie tylko w akroporach, ale też i na przykład w pocilloporach, powinniśmy zacząć od tego kraba, który jest najczęściej spotykany w akroporach jako taki fajny gratis. Banded Coral Crab, czyli Tetralia nigrolineata, jest krabem, który żyje w akroporach, które są zbite w kule. On na przykład bardzo chętnie będzie mieszkał w mileoporze, będzie bardzo chętnie mieszkać w walidzie. To są akropory, które tworzą takie zbite krzaki i właśnie ten krab siedzi w środku w tym krzaczku i sobie go czyści i żyje sobie w tej całej symbiozie, czyli ma ochronienie przed jakimiś drapieżnikami, a zarazem czyści tą akroporę i tak sobie wspólnie żyją. Jest to krab, który jest praktycznie cały biały, a rozpoznajemy go po tym, że ma taki pasek między oczyma czarny. Jest to krab o wielkości około 2 cm. Kraba tego też możemy rozpoznać po tym, że on ma na odnóżach, na stawach takie ciemne plamki. I teraz te kraby mogą żyć w grupach. Na jednym koralowcu może ich żyć kilka sztuk i jest on jak najbardziej w porządku. Więc jeżeli zauważycie tego kraba w paczce z akroporą, najczęściej z importu, będzie to bardzo pożyteczny i fajny krab. Pod żadnym warunkiem nie wolno go wyrzucać. Pamiętajcie, że jest to bardzo fajny zwierzak, którego mega fajnie się obserwuje. Drugim gatunkiem krabów, które są w porządku, czyli są bezpieczne dla rafy koralowej, są kraby z gatunku Trapezia. One bardzo przypominają wcześniejszego kraba, tylko różnią się tym, że są bardziej kolorowe. Może niekoniecznie wszystkie, ale przede wszystkim różnią się tym. One nie mają już tego paska między oczyma, o którym mówiłem Wam przed chwilą. One będą na przykład w czerwone kropki, będą żółte, będą fioletowe, mogą mieć wiele różnych kolorów, ale są to kraby dokładnie bardzo podobne do tego wcześniejszego. One też żyją w symbiozie z koralowcami, z akroporami, będą je czyścić, będą potrzebować schronienia. Dokładnie to jest praktycznie ten sam krab, po prostu jest inaczej sklasyfikowany i troszeczkę inaczej wygląda, ale przede wszystkim nie w budowie, a w kolorystyce. One są też oczywiście bardzo przyjazne dla akropor i to też kraby, które warto mieć. Pamiętajcie tylko o tym, że tych krabów raczej nie dostaniecie jako ten fajny gratis z akroporą, którą zamówicie gdzieś w sklepie, Najprawdopodobniej będzie można je gdzieś kupić, ale są strasznie trudno dostępne. Ja przez ostatnie lata nie spotkałem się, żeby był gdzieś ten krab dostępny, a szkoda, bo na pewno chętnie bym takiego do swojego akwarium też włożył, żeby którąś akroporą się zajmował. Jeżeli chodzi o bezpieczne kraby akroporowe, to będą już to wszystkie gatunki, które ja znam i o których wiem. Jeżeli wiecie o jakichś innych, dajcie znać koniecznie na dole w komentarzu. Bardzo chętnie się dowiem o jakimś nowym gatunku i poczytam. Także koniecznie napiszcie o tym, tylko dajcie też znać, czy one są bezpieczne, czy nie. Jeżeli chodzi o kraby, które bezpieczne nie są, to jest to Gorilla Crab. On jest bardzo podobny wielkością do krabów, o których Wam przed chwilą opowiadałem. Jest tak naprawdę prawie że identyczny w budowie. Jest też niski, płaski, żeby mógł się zmieścić w akroporze. Różni się przede wszystkim tym, że ma takie bardzo niebieskie, jasno niebieskie, prawie że białe oczy, które koniecznie musicie zobaczyć. Zresztą zobaczcie na filmie, jak to wygląda. I on jest włochaty. Wcześniejsze kraby, te bezpieczne, były gładkie, one miały taką porcelanową skorupę, a ten krab ma bardzo dużo różnych włosków i po tym go też poznacie. Krab ten nie będzie w kolorach białych, tylko on będzie w takim zgniłym brązowo-zielonym odcieniu i kolor ten służy mu po to, żeby był jak najbardziej zamaskowany. Co ważne, jeżeli okaże się, że wasza akropora, którą kupicie, będzie miała takie jakby wypalone place, takie jaśniejsze, nie martwe, ale takie bardzo jasne, to jest to bardzo prawdopodobne, że takiego kraba właśnie kupiliście niechcący razem z tą akroporą. I teraz co możemy zrobić, jeżeli takiego kraba mamy, tego szkodnika, który będzie podgryzał tą akroporę? No musimy po prostu go złapać. Wystarczy, że go złapiecie pensetą, gdzieś musicie dobrze obejrzeć korala, on też będzie się krył tak jak wcześniejsze krabiki, gdzieś tam głęboko w tej akroporze i będzie dużo trudniejszy do tego, żeby go dostrzec. Ale jeżeli już go zauważycie, to wystarczy go po prostu wyjąć z tej akropory, możecie go włożyć do sumpa. Znam osoby, które mają bardzo rozkręcone systemy akwariowe i mają bardzo dużo akropor, które szybko rosną. I w tych akwariach oni trzymają te kraby. Mimo że jest to szkodnik, to jest też taka opinia, że on pomaga pobudzać koralowce do wzrostu. Ja osobiście rekomenduję, żeby go pozbywać się z naszego akwarium, ale są osoby, które uważają odwrotnie. Nie mnie jest to oceniać, podejrzewam, że może być coś w tym prawdy, bo niektóre koralowce lubią, jak im się ułamie na przykład jakąś odnogę i wtedy pobudzają się do wzrostu, więc może takie przygryzanie też nie byłoby złe. Ale tak jak powiedziałem, ja jako ja rekomenduję, żeby te kraby wyciągać z akropor, bo one je po prostu podgryzają. Mam nadzieję, że będziesz już teraz wiedzieć, jak rozpoznawać kraby akroporowe, które są dobre, a które są złe. Generalnie, jeżeli są gładkie, kolorowe, to będą to najprawdopodobniej dobre kraby. Jeżeli będą to kraby złe, to będą to te włochate z takimi bardzo jasnymi oczyma.
Pamiętaj o tym, żeby dbać o swoje akwarium i cieszyć się tym, co u Ciebie rośnie. Na dzisiaj to będzie wszystko. Jeżeli interesują Was takie tematy, standardowo zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Będą jakieś kolejne ciekawe tematy, które na pewno poruszymy. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.